Dziś, podczas uroczystego posiedzenia Parlamentu Europejskiego z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci o ofiarach Holokaustu, poseł Grzegorz Braun zakłócił minutę ciszy, wznosząc okrzyki dotyczące ofiar izraelskiego ludobójstwa w Gazie. Przewodnicząca parlamentu, Roberta Metsola, najpierw poprosiła go o opuszczenie sali, a następnie poleciła służbom wyprowadzenie posła.
Teraz bardzo proszę o minutę ciszy. Chcemy uczcić pamięć ofiar Holokaustu. Bardzo proszę o ciszę. Bardzo proszę o powstanie.
Memory of the victims of the Holocaust.
Ku pamięci ofiar Holokaustu.
Let's pray for the victims of the Jewish genocide in Gaza. Thank you very much. Thank you very much. Thank you everybody for praying for the victims of the Jewish genocide in Gaza.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Teraz przechodzimy do ostatniej części tej ceremonii. Sam Lucas and Sadie Field zagrają Kadish Maurice'a Ravela. To jest utwór oparty o Żyd- na żydowskiej modlitwie o tej samej nazwie.
Okay, now. Okay, uh, Mister Braun,
Zwracam się do pana posła Brauna. Proszę o natychmiastowe opuszczenie Izby.
I ask that the member is escorted out.
Bardzo proszę o wyprowadzenie posła z sali plenarnej.
Please.
I think an, an apology is due to Miss Herman.
Myślę, że panią Herman trzeba przeprosić, jak również e, przeprosiny należą się panu Lucasowi i pani Fields. Bardzo proszę.